IFA 2022. W tym roku przygotowaliśmy dwie nowości. Nowy system Cut&Use i nowy MPACT GLASS. Zapraszamy.
Z firmą MyScreen Protector przyjechaliśmy na targi do Berlina przedstawić nasz najnowszy produkt, którym jest MPACT GLASS. Szkło MPACT GLASS jest połączeniem zalet folii i szkła. Jest to szkło hybrydowe, elastyczne tak jak folia. W dotyku jest przyjemne jak szkło.
Folii bardzo wytrzymałej na uderzenie i szkła, które jest bardzo odporne.
Posiada warstwę oleofobową, która zapobiega zostawaniu odcisków palców. Szkło dedykowane jest do modeli Samsunga z serii S i do wszystkich iPhone'ów.
Myślę, że spełni oczekiwania klientów, którzy czegoś takiego właśnie szukają.
MPACT GLASS. Szkło i folia w jednym. Pierwszy i jedyny. Polecamy.
Cut & Use 6.0. Co nowego? Nowy ploter, kompaktowy, cięcie do 11 cali, na smartwatch, na tablet, czy nawet maszynę do gotowania. Wszystko, co ma display, możemy tym systemem zabezpieczyć. Dajemy wieczną gwarancję dla klienta końcowego. Nowy software, program, który zbudowaliśmy od samego początku. Jest aplikacja wbudowana przez nas, która jest też cały czas rozszerzana o różne elementy, jak i również tak zwany management software. Widzimy, jaki pracownik co ciął, ile ciął, kiedy ciął albo i nie ciął, i co daje nam wtedy też szansę, żeby szybko zareagować. Mamy doświadczenie już od 3 lat z tym systemem, mamy około 500 tysięcy cięć miesięcznie i wiemy, co się dzieje na tym rynku na 6 kontynentach, we wszystkich krajach praktycznie od Ameryki po Australię można nasz system spotkać. MyScreen Cut & Use 6.0. Zapraszamy do współpracy.